Cześć, witajcie w kolejnym filmie, w którym wrócimy do plików raw. W poprzednim filmie opowiedziałem Wam wszystko na temat tych formatów, natomiast nie powiedziałem nic na temat plików D N G lub jak kto woli z angielskiego D N G, czyli po prostu Digital Negative File. Także zapraszam do oglądania. Czym są te nieszczęsne pliki D N G? Otóż w dwa tysiące czwartym roku, na przełomie dwa tysiące czwartego i dwa tysiące piątego, zostały one zaprezentowane przez firmę Adobe jako, powiedzmy, zastępstwo tych wszystkich formatów N E F, raw, et cetera, od których, o których wspomniałem w poprzednim filmie. Miało to służyć tylko i wyłącznie temu, żeby zastąpić je jednym formatem. Oczywiście z perspektywy czasu nie udało się to. Mamy dalej całą dużą, ogromną bazę plików raw. Zależy od producenta, takie pliki producent preferuje i jeszcze do tego dzieli je na poszczególne aparaty. Te pliki z tych poszczególnych aparatów między sobą również się różnią. Ok, ale co takiego ciekawego ma plik D N G, format D N G, o czym warto wspomnieć? Jak na tamte czasy, czyli dwa tysiące czwarty dwa tysiące piąty rok, wspierał przede wszystkim kompresję. To było bardzo duże udogodnienie, ponieważ kompresja w aparatach no, wymagała wtedy bardzo dużo mocy obliczeniowej. Obecnie każdy aparat praktycznie wspiera kompresję plików raw, natomiast wtedy tylko topowe aparaty, jeszcze dodatkowo niektóre topowe aparaty taką kompresję posiadały. Jeżeli tutaj się mylę, no nie miałem wtedy w dwa tysiące piątym roku żadnego topowego aparatu. Wszystkie swoje informacje opieram typowo na internecie, więc wybaczcie, jeżeli się tutaj pomyliłem. Obecnie pliki D N G, D N G są stosowane przez producentów kilku, kilku aparatów, na przykład Hasselblad, Leica, Pentax, chyba tylko w jednym modelu K dziesięć D, z tego co znalazłem. Ok, a do czego właściwie te pliki D N G obecnie mogą Wam się przydać? Obecnie oprócz tych kilku producentów produkuje je głównie program Lightroom. W momencie kopiowania plików z karty na dysk jest opcja Copy as D N G. Program Lightroom wtedy, wtedy je kopiuje sobie do swojego folderu. Następnie następuje zamiana, konwersja na pliki D N G. I tutaj jest całe tak jakby to królestwo tych plików D N G, czyli programy firmy Adobe. Wszystkie programy firmy Adobe wspierają pliki D N G. I teraz, czy warto używać tych plików D N G?
Moim zdaniem nie. Jedyne pole do popisu, gdzie programy firmy Adobe mają i, i po prostu bardzo dobrze radzą sobie z tymi plikami D N G, to jest na przykład tworzenie panoram bądź plików H D R. Wtedy taka panorama, która jest sklejana z kilku plików RAW, jest zamieniana na jeden plik D N G i nic tutaj, absolutnie żadnych informacji nie tracimy. Możemy sobie dalej te zdjęcia obrabiać. Nie ma żadnego najmniejszego problemu. Nie straciliśmy nic. Natomiast y, zauważcie tylko jedną rzecz. W momencie, kiedy wy skonwertujecie sobie plik na plik D N G, D N G, y, stracicie ten pierwotny format RAW, w którym na przykład za y, jakiś czas y, producent może wypuścić jakąś, powiedzmy, nie wiem, łatkę do swojego oprogramowania i wtedy ciut więcej jesteście w stanie wyciągnąć z tego pliku konkretnego, który wyprodukował wasz aparat. W związku z czym no, taka utrata nie jest za bardzo sensowna. Lepiej sobie zachować te pliki RAW domyślne, które produkował wasz aparat. Możecie oczywiście korzystać z plików D N G, natomiast nie, lepiej nie usuwać tych plików, e, oryginalnych. I teraz jeszcze na koniec tylko mała taka mm, opowieść, jak bardzo mi uratowała kiedyś życie pliki D N G, znaczy uratowały życie, właściwie to było bardzo dużym ułatwieniem. Otóż kiedy kupiłem swoją pierwszą lustrzankę, był to Nikon D pięćdziesiąt, było to dość dawno temu, system Windows X P chyba albo Vista, e, nie był w stanie zaprezentować mi zdjęć, które były zaszyte w tym domyślnym formacie N E F. W tym momencie jedynym ratunkiem było skonwertowanie ich do plików D N G za pomocą programu Adobe D N G Converter, taki malutki programik, który znajdziecie sobie na stronie firmy Adobe, i zainstalowanie specjalnego sterownika do plików D N G firmy Adobe również, i dopiero wtedy byłem w stanie obejrzeć sobie zdjęcia, które wykonałem. I tak działałem przez dłuższy okres czasu, do momentu, kiedy, e, nie powstała jakaś większa łatka chyba do, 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 do systemu operacyjnego. Po prostu nie byłem w stanie obejrzeć tych domyślnych plików, które wypuścił mój aparat. I teraz jest druga taka ważna kwestia, mm, dotycząca, powiedzmy, tej historii, mianowicie, e, obecnie, kiedy producenci wysyłają swoje aparaty wielu recenzentom i są to jeszcze próbki takie przedsprzedażowe, e, również żaden program nie jest w stanie odczytać tych, e, plików RAW, przynajmniej w większości, większości recenzji, które oglądałem, i oni również posługują się konwersją do plików D N G, tak żeby mogli je, e, obejrzeć. No i tutaj jest jedyne drugie zastosowanie, oprócz tych właśnie panoram i plików H D R. Wybór oczywiście pozostawiam Wam.
To od Was zależy, jak będziecie tych plików używać. Ja generalnie bym ich nie używał, nie używam już ich od około pół roku, od czasu, kiedy kupiłem sobie nowy aparat Sony i w tym momencie zrezygnowałem z tego. Żałuję, że używałem ich przez dość długi czas, ponad dziesięć lat, ponieważ bardzo dużo y, zdjęć y, nie tyle straciłem, co po prostu straciłem możliwość jakiejś lepszej obróbki tych zdjęć. To już jest format taki y, D N G, z którym nic nie zrobię, nie mogę sobie wrócić do tego formatu raw. I tym pesymistycznym, optymistycznym, zależy jak kto woli, akcentem, kończymy dzisiejszy film. Jeżeli film Wam się podobał, dajcie kciuka w górę. Napiszcie w komentarzach, co myślicie o tych plikach D N G. Także trzymajcie się, cześć!